Poprawiłam tylko, bo w końcu był ten czas.
Możesz się wyprostować, dziękuję ci, Mariuszu.
Trzy mieczyki są.
Dlatego każdy rycerz miał swojego giermka.
Tak wygląda dieta Triss Merigold.
Mamy już z zamkiem jedno przejście.
I ona cię wyłączy.
Obrót i trach.
I ty sobie i się cofniesz, oprzesz się o tę kolumnę i zjedziesz.
Za, zasnę.
Zas, zaśniecie. Wyłączy się.
Sprawię, że ci zaśniesz.
Dobra.
Sponsor tego planu.
Chcielibyśmy. Murzyn, uśmiech do kamery, proszę.
Jest tylko jeden problem. Nigdy w życiu nie widziałem Wiedźmina na oczy. Jak go znajdę?
Nosi medalion z głową wilka.
O kurwa, dobra, to teraz już będę wiedział. Idę szukać Wiedźmina!
That's right, let's go!
Pół, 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 pół.
Śmieszne?
Chyba Junior. <laughs> Dlaczego to robicie?
To jest wiedźmińskie dziecko.
Wiedźmińskie dziecko.
Dziecko niespodzianka. <laughs> Dobre.